Jesteśmy dzisiaj w Czeladzi na terenie Galerii Sztuki Współczesnej Elektrownia i nie tylko, bo tu jest również Europejski Szlak Dziedzictwa Przemysłowego, a elektrownia jest na wprost. Będziemy zwiedzać wystawę o szkle z huty Zawiercia. Troszkę wieje, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale już się widzimy w takim razie w środku. Troszeczkę zbiorów. Zestaw cebula pani Marii Słaboń. Najciekawsze tutaj jest to, że eksponaty są ułożone na maszynach. Tu na przykład mamy HSG Hortensja, 100 lat huty Zawiercie.
Sama maszyna też bardzo ciekawa.
I tak, same maszyny również są bardzo ciekawe. I tak naprawdę eksponatów troszeczkę trzeba szukać, co też daje niebywałą frajdę.
Ukryły się na maszynach.
Dokładnie. Tu na przykład piękne kielichy, piękna waza.
Nietypowe. Jeszcze.
A tam jeszcze jest. Więc naprawdę bardzo ciekawy pomysł. Tutaj przykładowe projekty. Szkice. Eliszki szklanki, zestaw piąty. Różne wzory, szlify. A tutaj od razu już mamy efekt końcowy. Wygląda to z tej perspektywy naprawdę świetnie. I tutaj reszta.
Kolejny tutaj klasyczny zawierciański młynek. Cała ta wystawa jest właśnie poświęcona szkle z huty Zawiercie. Przyrządy pomagające tak naprawdę tworzyć te cuda. Piszczele, podbieraki. Tutaj mamy wystawę poświęconą olimpiadom w Monachium w 1972 roku, w Montrealu w 76 oraz w Moskwie w 82 z takim oto uroczym misiem. Zestaw form unikatowych projektu Joanny Więcewicz-Macek. W towarzystwie takiego oto koła, mi się wydaje, nie?
To jest Wanda. Ona jest tutaj nazwana z boku.
Wanda?
Mhm.
A to jak jest nazwana, to będziemy używać po imieniu. A faktycznie.
Więc przedstawiamy Państwu Wandę.
Tak, przedstawiamy Państwu Wandę. Dokładnie. A poniżej mamy takie oto wazoniki na schodkach.
Przepraszam, to są dokładnie próbki kolorów szkła sodowego. Tutaj mamy panią Marię Słaboń Opal. I proszę mi wierzyć, dużo lepiej to wygląda na żywo niż w aparacie. Naprawdę coś wspaniałego. A tuż zaraz obok Antico, również pani Marii. To myślę, że to jest jedno z najbardziej, może nie najbardziej, ale bardzo znanych dzieł poszukiwanych. Łatwo, łatwo przegapić takie perełki, bo naprawdę są fajnie pochowane. Te amonitki Glass Factory. Może obejdziemy tak w koło. O i tutaj kolejne szklaneczki. Więc idealne miejsce dla osób, które lubią i szkło, i takie muzea w stylu właśnie industrialnym, podziwiać stare maszyny. To można połączyć jedno i drugie.
A i tutaj jeszcze są dzbaneczki, karafki. Projekt pan Józef Podlasek. Może do jelonka podejdziemy troszkę bliżej. Również pan Józef Podlasek, grawer Władysław Michalski. Tutaj też garść informacji o panie Józefie. Teraz patrzę. Tutaj jest przedstawiony zestaw, który można od razu zobaczyć na żywo. Tak samo u pani Marii. Pani Maria Słaboń. Piękny zestaw. No, dużo lepiej prezentuje się na żywo. A i tutaj też ukryte. Naprawdę świetny pomysł, żeby w taki sposób móc wykorzystać maszyny, teraz sprzęty do ukazania szkła. Teraz troszkę techniki. Tutaj szybki pokaz narzędzi, które były wykorzystywane do tworzenia takich szklanych dzieł sztuki. No, było trochę tego. To na pewno nie była prosta praca. By wybrać odpowiedni kolor szkła, później szlif, później jeszcze inne na pewno również fascynujące procesy technologiczne.
Tutaj też jest ciekawa rzecz. Tu jest forma miedziana. I tak, tu, która ma już odbity wzór. I tutaj jest właśnie przykładowy kubek, który wyszedł z takiej oto formy. A tutaj również misa. Tak wyglądał wzór, który później miał być nałożony na szkło. Kamienie szlifierskie, jakieś gąbeczki, czyściki. I mamy również stare zdjęcia. Tak, stare zdjęcia. Jeśli ktoś ma ochotę, może się pisać do księgi pamiątkowej. Tutaj kolejna maszyna i już kolorowe szkło. Szkło sodowe. Pan Józef Podlasek. Zacznijmy od tego największego. Mega interesująco wyglądają te pęcherzyki powietrza, które się zatrzymały w tym szkle. Taką chochlą. Oraz takie słodkie dzbanuszki do kompletu. Całość prezentuje się naprawdę okazale. Również pan Józef. Podobna kompozycja, tutaj stanowczo są większe te pęcherzyki. I tak się oto prezentuje całość. Jesteśmy to aktualnie w niedzielę, więc dla osób pracujących też na pewno znajdzie się chwila wolnego czasu, żeby móc przyjechać i zobaczyć to wszystko na żywo. Drodzy Państwo, wiecie, co jest najlepsze? Jesteśmy właśnie już po wystawie, tak naprawdę. Jak się możecie, jeśli widzieliście, na pewno o tym będziemy wspominać, jeśli już nie wspomnieliśmy. Znaleźliśmy takie dwie skrzynki, skrzyneczki, skrzynki ze szkłem. I tak po tej wystawie tak nas coś, że coś znajomy ten wzór. I się okazuje, no, że tak, to jest młynek z huty Zawiercia. Więc idealnie się tutaj komponuje w to miejsce.